Słuchacie Merytorycznie o rzeczach.
Podcastu o popkulturze i nie tylko. Cześć, przy mikrofonie Kodama i prezentujemy Merytorycznie o rzeczach.
I Tymon. Tak jak zresztą słyszeliście przed czołówką, bo ktoś tu mnie prosił, żebyśmy tak zrobili jej, a potem zapomina, że tak mamy. To taka mała dygresja. Ja możecie zagrać w grę, ile razy Marta powiedziała, jaki to podcast na początku. Tak, dzisiaj będziemy mówić o grach, czyli czy gramy w multiplayery, czy single.
Tak. I właściwie co to ma za znaczenie? I czy w ogóle to ma sens, żeby o tym rozmawiać?
Tak. Mhm. Powiedz mi to, w co grasz? Czy częściej grasz w single, częściej grasz w multiplayery, czy jest to dla ciebie różnica i dlaczego nie masz hord?
W ogóle nie gram w multiplayery, to znaczy bardzo rzadko gram w multiplayery. Chyba że za multiplayery uważasz uzależniające mobilki, które mają milion friendsów, musisz mieć, żeby im wysyłać życie, żeby też mieć życie i móc w nie grać.
To jest dobre pytanie, czy mobilki są multiplayerowe, jeżeli chodzi tylko o wysyłanie życia. Są, jeżeli masz wspólne gole, jak masz na przykład gildię?
A nie, to nie.
Nie ma czegoś takiego tam u ciebie?
Nie, w żadnej, w którą gram, nie ma czegoś takiego.
U mnie są, u mnie w jednej jest gildia, a teraz w takiej, gdzie...
Ale jest wypożyczanie postaci.
No to jest trochę multiplayer. A oni coś z tego zyskują?
Friend pointsy.
Tak, to jest multiplayer wtedy.
Ale to są takie słabe friend pointsy.
A to nie robi, dostajesz jakieś bonusy.
No tak, ale nie, jakby nie masz wspólnego celu.
Bo...
W sensie nie, ale nie, przepraszam. W Fate Grand Order jest przecież, są rajdy. Że nie tylko ja muszę pokonać potwora, wszyscy go muszą pokonać.
No widzisz. No właśnie, czyli to jest multiplayer zasadniczo.
Powiedzmy tak, ale z elementami multiplayera ma.
To jest bardzo zawiły, znaczy nie jest taki, ojej, jak to się mówi, nie jest kontaktowy, taki, że nie ma kontaktu, nie wchodzicie na siebie, nie macie tego, tylko po prostu robicie coś wspólnego, to jest taki kooperacyjny multi.
Tak. Nie ma kontaktu. Mm-mm. Mhm. Tak.
Bo u mnie też tak jest, że mamy na przykład gildię i mamy tytana, który musi pokonać więcej niż ileś osób, mamy wojny między gildiami i takie różne pierdoły, nie?
Znaczy grałam w Finala MMO 14.
14 czy 11? 14, dobrze.
I chcę do tego wrócić, ale pogrywałam sobie w te wszystkie MMO, których albo pisałam jakieś teksty, albo gdzieś tam, no wypada je znać, ale to nie jest tak, że ja w nie jakoś super namiętnie gram. Programowo nie gram w multiplayer.
Okej. A jakby wiesz dlaczego nie grasz, czy tak po prostu?
Wydaje mi się, że przede wszystkim dlatego, że nie mam czasu. I albo mój taki grafik dzienny jest tak skomplikowany, że trudno mi byłoby się zobowiązać wobec innych ludzi, że teraz gramy, bo nie wiem, jak wygląda mój dzień czasami. I to jest kwestia tego, że pracuję w takim zawodzie, jakim pracuję i że mam bardzo dużo różnych zleceń i ten cały grafik zawsze jest bardzo, bardzo, bardzo elastyczny.
I no trudno by mi było coś obiecać, więc
Czy wiesz, no jakby pamiętasz, że też multiplayery to też są takie single multiplayer, gdzie możesz po prostu sama siadać i grać z obcymi ludźmi, nie?
wiem. Natomiast no właśnie, bo to jest też to, że multiplayery są różne ale raczej gram właśnie w single, raczej gram dla siebie i gram dla historii, w sensie dlatego rzadziej gram w gry, które są stricte logiczne, nie mają jakiegoś fluffu czy jakiegoś flavoru, żadnego klimaciku i tak dalej.
Mhm. Mhm, mhm.
Raczej gram w gry, które mają i klimat, i jakąś opowieść. Mogą to być nawet gry tekstowe, paragrafowe na telefonach, ale musi to być jakaś opowieść.
Mhm. Okej, czy nie ma żadnej takiej singlowej gry na odmurzenie, gdzie po prostu, nie wiem, stawiasz budyneczki albo kopiesz sobie ogródek.
Więc... Czy nie, no rzadko w takie gram. To znaczy
Chyba że na mobilkach, bo masz te Friendsy. O Jezu, jak się nazywa ta gra z zwierzokami.
Animal Crossing Pocket Camp.
No to tam nie masz fabuły.
Powiedzmy, są eventy i one są fabularyzowane i masz relacje, budujesz relacje ze wszystkimi zwierzątkami i
Idealna gra dla ciebie. Budujemy relacje!
tak, budujemy relacje, ale nie, to jest trochę straszne, bo tam główną materią przyjaźni jest, okej, dostajesz punkty za rozmawianie ze zwierzątkami, ale dużo więcej punktów dostaniesz za oddawanie im prezentów.
Mhm. Każdy lubi prezenty, o co ci chodzi?
Więc no dobrze, no ale rozumiesz, taki to jest morał historii. Zupełnie niewinna mechanika, która może nas doprowadzić do pewnych bardzo smutnych konkluzji.
Może jesteśmy materialistami i wszyscy nasi przyjaciele to materialiści?
Tak, i że trzeba harować, żeby...
Ty potrafisz nawet w Animal Crossing znaleźć głębię, taką okropną, złą, straszną głębię.
Polecam się. Patrzę w otchłań zawodowo.
A otchłań daje ci prezent.
<laughs>
<laughs> I teraz jesteście friendsami.
No właśnie, no tak wygląda Animal Crossing, nawet ktoś zrobił taką parodię, znaczy ten Pocket Camp, nie grałam w tę wersję Nintendową, bo jest, to bardziej takie jest wtedy SimCity, ale też jest z budowaniem relacji, urządzaniem domku, tak żeby się zwierzątkom spodobało.
Mhm.
Tak.
A potem ten zwierzątkę wystawiam ci recenzję i dostajesz 3 gwiazdki na 5, bo kanapa była w złych.
Mogę.
Co, kurde?
Tak, to zależy w której wersji, ale ponoć tak jest. No mówię, nie grałam, więc nie wiem dokładnie, ale
What? Jakie to jest straszne, jak się jakaś wirtualna rzecz ocenia.
no tak.
Okropne! Przestań w to grać. Nie mogę, bo prezenty.
No właśnie, nie wiem. Tak czy siak raczej gram w single i chyba właśnie stąd w ogóle był pomysł tego odcinka, że ja gram bardzo w single, ty grasz bardzo mało w single.
Mhm. Ja gram bardzo mało w single i mógłbym użyć dokładnie tego samego argumentu, co ty użyłeś do multiplayera, bo ja nie mam czasami siły, albo czasu, albo chęci grać w singla, bo po prostu Nie chcę powiedzieć, że mi się nie chce, ale to jest prawda, że po prostu musiałbym się skupić na tej historii i poświęcić temu czas. A tak to wiesz, siadam do multika, ugadam się z kimś, czy ktoś teraz jest na przykład i albo się umawiam, że w dany dzień gramy, bo akurat mam taki dzień, że możemy grać na przykład w poniedziałki i siadam i po prostu pykam, tak? Albo się kiedyś zbieraliśmy, żeby pograć w Heroes of the Storm, albo kiedyś tak było z League of Legends, albo z CS-em i tak dalej, etc., etc., etc. Ale, nie, to bez ale. Dlaczego tak jest? Dlatego, że kiedyś dużo grałem w single.
Mhm.
Bardzo dużo grałem w single. Potem ktoś mi pokazał Orange Boxa. W Orange Boxu był Half-Life i Portal. No i ja cisnąłem i w Half-Life'a dwójkę, i w Portala mniej więcej w tym samym czasie. Potem w Portala dwójkę. I tak grając w... Nie wiem, czy grałem w Portala, to sobie uświadomiłem, ale grając w Half-Life, bo to są FPS-y, nie? Wszystko patrzysz z pierwszej perspektywy i jesteś sam.
Mhm. Tak.
I w FPS-ach to mi się strasznie wkręciło, grałem w niego, że jestem, tak, Half-Life mi się strasznie to wkręciło, że jestem cały czas tam sam i jak mi ktoś pomagał, a potem na przykład ginął, albo była tam ta babka Alex i ja po prostu, jak ja się cieszyłem, jak ona wychodziła mi jakiegoś kanału wentylacyjnego, bo tak się zdarzało, albo z drzwi nagle była i przez ten część chapteru ze mną łaziła, bo ja nie czułem się, że nie wszystko chce mnie zabić, to jest akurat dobrze, że chociaż Alex nie chce mnie zabić, bo tam były sytuacje, na przykład na mnie headcraby na mnie skakały po prostu z prawej i z lewej, nie?
Half-Life'a? Mhm. No tak.
I im dłużej ona była, to mi się na przykład lepiej grało, jak stwierdziłem, że mi się nie chce grać w single, bo tam czuję za dużo samotności, szczególnie w FPS-ach, nie? A że grałem kiedyś piłkę nożną, to sporty drużynowe to jest dla mnie był dla mnie chleb powszedni. To granie w CS-a w kawiarence też było chlebem powszednim z kolegami, granie w Warcrafta w jakieś mody z kolegami to było ten, więc po prostu ten multiplayer gdzieś tam zawsze był.
No tak.
I mi się na przykład o wiele lepiej gra w MMORPG niż samo po prostu zwykłe RPG na kompie. Bo w MMO zawsze jest ktoś, z kim sobie możesz pogadać, porobić rzeczy, spaść ze skały i się śmiać z tej drugiej osoby, spaść z windy. To jest śmieszne dla osób grających w Star Wars The Old Republic, windy są zabójcze, bo są malutkie i można przebiec przez nie.
No ja ten element wspólnotowy mam, ten element wspólnotowy przede wszystkim ja mam, powiedzmy na Twitterze, kiedyś na Tumblrze, tam gdzie sobie szukam fanartów albo jakichś dojinów do gier, w które gram, albo czytam fiki i tam się wyżywam, powiedzmy, społecznościowo. W sensie, że przeżywam jakieś rzeczy.
Mhm. Mhm.
Ostatnio na przykład znalazłam fantastyczny montaż, może go wrzucimy w linkach na YouTubie, AMV-kę, czyli Anime Music Video, do utworu z drugiego aktu Hamilton, musicalu Hamilton, do postaci z Ace Attorney.
Mhm. To jest.
Klatka po klatce nawet usta są zgrane, tak? I wszystkie postacie z Ace Attorney grają bohaterów musicalu.
Jest genialnie zrobione.
Który to jest Ace Attorney?
To jest to o prawniku.
A to!
Objection! To jest to.
To! Ojej, już nie pamiętałem gry.
Więc wszystko się dzieje na sali sądowej i są asety przepięknie powycinane. No jest doskonale zrobione. I to są takie moje małe radości single playerów.
A to też jest single player, nie? A to jest ciekawe, bo w sumie w multiplayerach jak masz te takie społeczne rzeczy, co na przykład jak gra się wspólnie i się zawsze śmiałem, że czemu ja grałem dużo w jakieś Call of Duty albo coś, bo ja jestem mocnym FPS-owcem, ja lubię FPS-y, lubię strzelać.
Tak. Mhm.
Szczególnie, że no na tym się, no moja jedna z pierwszych gier to był Quake 3, więc no nie wyrosnę z tego, tak? A potem Warcraft 3, no i trudno.
No tak.
I już jakby te dwie gry zawsze w moim mózgu. Więc jakby FPS to jest dla mnie zawsze ta rzecz, która najbardziej bawi, bo jak gra się w kilka osób, to no stoicie w czwórkę, ktoś powie coś głupiego, nagle ginie od granata albo rzuca sobie coś pod nogi. No mi się zdarzyło, że wysadziłem swoich znajomych C4, bo przyczepiłem do ściany, pobiegłem na drugi koniec mapy i zrobiłem haha, gincie! I strzeliłem, a nie wiedziałem, że tam są. I nagle patrzę, że zabiłem wszystkich. Ja, czemu wy tam byliście? A ja, czemu ciebie tu nie było? I wychodzą takie śmieszne sytuacje właśnie w samych rozmów, w samym skupieniu się na grę, czy tam jakieś rage, nie rage. Na przykład dużo osób wrzuca takie filmiki na YouTube'a, nie? Na przykład rozmów ze znajomymi, jak grają i jakieś głupie rzeczy wychodzą i ja na przykład siedzę i się śmieję, bo ja to rozumiem, ale jakbym puścił to kogoś, kto nigdy nie grał, to no to banda debili gra w coś i gada głupoty i tak dalej, nie?
No tak. <laughs>
A ja to totalnie empatyzuję, że ktoś nie umie rzucać granatami na przykład, tak? No ostatnio oglądałem taki, że gościu zrobił klip z tego, że jego kolega, z którym grają, nie umie rzucać granatami. I nieważne jak długo z nim grają, to mają pełno sytuacji, że on rzuca granat i ten granat odbija się jakiegoś piksela i leci w niego z powrotem.
Ojoj.
I ja w sumie z tego taką bekę, tylko shut up, shut up, shut up.
O, ale powiem Ci, że gram też pół na pół. W sensie bardzo lubię gry kooperacyjne, takie, które są bez split screenu, czyli w takiej, których musisz widzieć obie postacie na ekranie.
Oho. Mhm.
I taką grą, albo takie, które są, że widzę siebie, ale gram z drugą osobą i to jest między innymi po nowym patchu, ojejku, teraz zapomniałam, Stardew Valley.
A, no tak.
Stardew Valley po nowym patchu wciągnęliśmy się bardzo mocno z moim połówkiem i wspaniałe jest.
Stardew Valley jest cudowna. Jak ona jest relaksująca, ja muszę wrócić do tej gry. Ja tam faktem ja trochę oszukiwałem, bo
A Don't Starve jest wręcz przeciwnie, więc bardzo stresuje. Jest takie Stardew Valley, ale wszyscy umierają.
to jest survival, gdzie musisz faktycznie, możesz umrzeć.
Tak, ale konstrukcja, mechaniki są takie same, tylko staty są inaczej podkręcone.
Jest mroczne. Znaczy ja wiem, kłóciłbym się, bo Stardew Valley to jest farmerstwo z podrywaniem wszystkiego naokoło, jakby...
Tak. A można też zeswatać po NPC ze sobą.
Ja zlamiłem, bo ja chciałem, ja nie mogłem się zdecydować, która z nich jest fajna i potem stwierdziłem, że ta Ezo nie jest fajna, ale już miałem tak wysoki poziom, że nie mogłem zeswatać jej z tym typkiem, co tam jest i tak zlamiłem i gościu nie będzie szczęśliwy.
Więc teraz jakbym zaczynał grę, to już wiem, że z tą nie mogę rozmawiać, tylko pomogę temu gościowi, bo jest dziwny. A poza tym to w Stardew Valley można, jak trochę oszukiwałem, bo jestem na drugim ekranie, puściłem Wikipedię ze Stardew Valley, żeby zobaczyć, kto co lubi i na urodziny zawsze dawałem tą idealną rzecz.
Taki komik brytyjski James Veitch, ten, który zasłynął TED Talkami o tym, jak odpowiada na maile spamowe, to on założył sobie konto, takie subkonto na swoim kanale na YouTubie, gdzie wrzuca to, jak gra w Stardew Valley.
Mhm. Mhm. Kurczę, to jest tak dobry pomysł. Chyba też tak zrobię.
I to jest takie strasznie śmieszne.
Tak? Czemu?
Ojej, bo on to bardzo zabawnie interpretuje, jak na przykład biega ze słoikiem majonezu przez cały ten...
Ojej.
I jakby mówi to z taką śmiertelną powagą, jakby to wszystko było na poważnie robione, więc masz wrażenie, że jak nie znasz, nie wiesz, że to jest komik, to możesz wziąć pod uwagę, że po pierwsze, o Boże, idiota, a po drugie, jak on poważnie do tego podchodzi.
Czyli jeżeli chodzi o też multiplayery, to właśnie a propos takich kooperacyjnych, na przykład Minecraft.
<laughs> Mhm.
Ja bardzo lubię Minecrafta. Ja uważam, że to jest w ogóle...
Znaczy ja też lubię, ale mam chorobę symulatorową i nie mogę za długo grać, bo mi się robi niedobrze.
No patrz, ja współczuję wszystkim ludziom, którzy to mają, bo naprawdę może gdybyś wtedy, jak mieliśmy komputer, grała w FPS-y, to może byłoby ci lepiej. Bo wtedy to się przyzwyczajasz.
Tak.
Ja na przykład potrafiłem cisnąć i kopać przez dobrych 8 godzin, bo to relaksuje.
Tak samo. Mhm.
Kopanie i budowanie, no chyba, znaczy relaksuje, dopóki cię creeper nie zajdzie od tyłu i kopiesz, kopiesz, kopiesz i tylko słyszysz takie i już wiesz, że już koniec. Już nic, nie przeżyjesz, no trudno. Znaczy przeżywasz, bo on nie szkodzi tak bardzo, ale jak słyszysz takie to już wiesz, że jest koniec, nie? Małe gnojki. No i w Minecrafcie to jest super, że jeżeli grasz kooperacyjnie, na przykład w jakimś serwerze ze znajomymi, to faktycznie możesz zrobić niesamowite rzeczy.
Mhm.
Ja w pewnym momencie robiłem zawsze dwie rzeczy. Pierwsze to był Batcave, a po drugie to była wieża. I zawsze buduję...
O.
Tymon, co ty robisz? Wieżę. To wygląda jak parking. Bo to szkielet! <laughs> Więc to różne takie przygody, ludzie sobie robią fabułę, my robiliśmy w pewnym momencie takie coś, że mieliśmy różne miasta porobione i zawsze budowaliśmy mur, który jest kompletnie bez sensu w tej grze robić mur. Znaczy teraz już nie, bo w najnowszym patchu w ogóle są najazdy na wioski, są wioski. My próbowaliśmy chronić te wioski, tych villagerów i robiliśmy wszystko, żeby zombie ich nie wpierdzieliły, więc generalnie wszystko się świeciło jak psu jajca, jeżeli można tak powiedzieć, bo wszędzie świeczki stawiliśmy, żeby zombie się nie spełniły, bo zombie jak ugryzie villagera, to villager zamienia się w zombie i jest zombie villagerem i nie da się go i tam problem jest, żeby ich uleczyć potem.
Ojoj. Grałam w Minecrafta 2D, czyli Terrarię.
Terrarię, o.
I to też fajne jest właśnie, też wszędzie mieliśmy świeczki.
A to jest single czy multi? Czy to jest co-op też?
To myśmy grali w co-op wersję.
A czekaj, bo w Stardew Valley ty możesz grać w co-opa na jednym ekranie? Czy wygraliście na kompach?
Nie, no gramy na swoich kompach, ale I tam akurat to jest zły przykład, bo na przykład jeżeli chodzi o znaczy nie, no gramy dwoma postaciami, mamy dwa domki obok siebie, nie ma split screenu i po prostu możemy się spotkać, możemy razem robić te rzeczy, a możemy robić je osobno.
A, no właśnie. No właśnie. No ja wiem, o czym ty mówisz.
Może też jedna osoba odpalić kompa i grać w tę konkretną wersję, a ta druga dociera wtedy, kiedy ma czas i tak też można robić. Ale są też takie gry jak na przykład taka tuż przed wyjściem tej zrebootowanej serii o Tomb Raider.
Mhm.
Było kilka gier właśnie Tomb Raiderowych, które też były po prostu troszeczkę przypominały Diablo, bo były właśnie takimi kooperacyjnymi biegankami po lochach i rozwiązywały. Tam faktycznie wymagało to dwóch osób, żeby rozwiązać zagadki. Bardzo lubię dwuosobowe gry kooperacyjne. Uwielbiam, naprawdę, bo to jest to, że ja mogę spędzić czas z osobą i wspólnie z nią grać. Ale jest jeszcze jeden patent na to.
Mhm.
Tak zwane granie tandemowe.
Tandemowe.
Tak, i to jest właściwie to, co też wyjaśniamy tym zjawiskiem też popularność streamów, różnych Twitchy i innych takich, ponieważ wiele osób z nas miało doświadczenie w dzieciństwie patrzenia przez ramię, jak gra ktoś inny.
Mhm. Mhm.
I sprawia nam to przyjemność, ale jednocześnie uczestniczymy w tej rozgrywce, bo na przykład mówimy o sobie, co ma robić, albo komentujemy reakcje, albo...
Możemy pisać na czacie. A to doszło do momentu, w którym masz coś w rodzaju Twitch Plays Pokémon, gdzie widzowie grają za pomocą pisania na czacie w Pokémony.
Mhm. Tak.
To dopiero zrobiło społeczeństwo i lora. Już tego lora chyba z milion razy opowiadałem. Bo ludzie, to jest, mi się wydaje, siła multiplayerów, że ty możesz sam tworzyć tą historię, w którą grasz.
Tak.
Nawet jeżeli to jest... Nie mówię też o strzelankach na przykład, o takich grach, gdzie wchodzisz, robisz coś i wychodzisz, nie? Na przykład o takich grach, gdzie masz typowo esportowy charakter, nie? Nie mówię o tych grach, mówię o tych, gdzie właśnie masz kooperację, gdzie masz na przykład survival.
Okej, czyli na przykład Rust, albo MMO jakieś, albo
Wszystkie MMO, Rusty, sandboxy, wszystko a la Minecraft, Space Engineer, Journey.
Journey.
Tak, to tam, gdzie masz jakby kooperację, tam, gdzie masz kontakt, tam, gdzie masz survival,
Mhm. Survival też jest.
przetrwanie, gdzie masz te elementy decydujące o tym, jak się potoczy gra, nie?
Mhm.
I one powodują, że możesz sobie nakładać taką fabułę. Jak ja na przykład gram w MMO teraz Star Wars The Old Republic, to zawsze się śmiejemy, że nasze postacie mają oddzielne charaktery, nie? Bo tam jeszcze można zbudować w ogóle sobie drzewko genealogiczne.
Mhm.
I na przykład można powiedzieć, że wujek któryś tam przekazuje hajs niedorobionemu jakiemuś bounty hunterowi, bo jest biednym i jest głupkiem i w ogóle.
Super.
I można dorabiać taką fabułę do tego i to też jakby tworzy to, że wychodzą takie książki o historiach z Minecrafta.
No tak.
Gdzie to tworzy taką fajną społeczność i to powoduje, że oni nie są, że nie grasz samemu, nie? Że nie grasz solo.
Tylko że ja...
Nie wiedziałem, że jak gra się w single, tak jak ty powiedziałeś, że można być dalej w społeczności tylko na przykład przez te.
Produkty fanowskie, wytwarzanie rzeczy.
No i social media.
No i przez... No tak, ale to zawsze jest via social media. Ale to też jest to, że Granie tandemowe też ratuje single, w sensie, że nadal jesteśmy z kimś i robimy coś wspólnie i im starszy człowiek jest albo im bardziej zajęty, tym bardziej takie granie na zmiany, że jedna osoba patrzy, druga gra, bo chcemy poznać w sumie tę historię, chcemy się z nią jakoś zaznajomić, a jednocześnie nie chcemy spędzać oboje osobno po 30 godzin na graniu. To jest fajna opcja. I nie, to nie jest psucie rynku.
Psujecie rynek gier. Kupujecie jeden produkt na dwie osoby.
No to tak samo brzmi, jakbyśmy, wiesz, psuli rynek na Switch, oglądając Twitcha.
<laughs> Nie no, żartuję.
No jakby, no nie.
<laughs> Ej, no nie wiem, była kiedyś afera z tym, czy gameplaye mogą być puszczane na YouTubie, czy nie, czy to nie jest czy to nie podważa praw autorskich, no bo przecież gra jest czyjamś produktem, a ty grasz w tą grę i ją pokazujesz i w sumie to psujesz rynek, bo wtedy te osoby nie kupią, bo ty przyszedł zrobić gameplay.
No nie. Tak. To prawda, ale tyle samo osób zagra w tę grę, bo zobaczyło, że ktoś grał w nią tak beznadziejnie.
I true.
A tyle samo osób to są na przykład dzieciaki, którym rodzice nie kupią tej gry, bo nie mają pieniędzy i nie mają nawet odpowiedniego sprzętu. I po to też bardzo często są te gameplaye. W sensie jakby taka widownia nabija tym gameplayom oglądalność. To są osoby, które albo są bardzo zajęte i nie mają czasu, albo osoby, które są nieprzekonane i chcą to zobaczyć, albo właśnie dzieciaki, które i tak tego nie kupią.
No tak. No ja znam osoby, które stwierdziły, że nie przejdą tej gry, nie kupią tej gry, więc obejrzą sobie gameplay, bo jest na pewno ciekawa. No ale no to wtedy i tak dystrybutor, no nic z tego nie ma, nie?
To trochę tak jak z bibliotekami, to znaczy, wiesz, biblioteki na przykład to rozwiązały, że jeżeli wypożycza się danego pisarza bardzo często i gęsto, to on dostaje tantiemy z bibliotek.
No.
Pytanie, czy YouTube też by mógł coś takiego zrobić?
No pytanie, czy jest taki, nie wiem, EZAX, który wchodzi, puka, dzień dobry, czy pan jest streamerem?
ZAX.
Tak, jestem streamerem, to poprosimy pieniążki od każdej gry, którą pan streamuje, albo abonamencik lecimy, nie? No bo to... Nie słuchajcie nas! To nie jest dobry pomysł.
<laughs>
Nie, róbcie EZAX-a! Jezus Maria. Ja już czuję, że jakiś randomowy urzędnik stwierdzi, ej, merytorycznie o rzeczach, o grach to se kliknę i ciki-cink! Wytnę to.
Tak myślę. Widzisz, potrzebujemy bloopersów.
Nie zrobię bloopersów.
Jeżeli chcecie bloopersy, to dajcie nam łapkę w górę i komentarz. I wtedy przekonajcie Łukasza o tym, żeby był odcinek z bloopersami.
Proszę nie.
<laughs> Ale jeżeli chodzi o... Wracając do tematu, to wydaje mi się, że bardzo jakby ten podział na single i multi, albo single, koopy i multi, to jest podział bardzo ważny, bo faktycznie te gry spełniają trochę inne potrzeby i sprawiają, że trochę inaczej odbieramy te produkcje. I to wydaje mi się bardzo istotnym istotną konkluzją tego naszego spotkania, że po prostu potrzebujemy od gier trochę innych rzeczy i ta konkretna formuła to daje. Bo ja trochę nie potrzebuję na przykład mieć takiego budowania wspólnoty poprzez na przykład wspólne granie, ale na przykład potrzebuję budowania wspólnoty poprzez jaranie się danym tekstem i rozmawianie o nim i jego interpretacji na przykład.
Mhm.
I tak mi się, plus właśnie to jest ta potrzeba, że nie mam poczucia winy, że kogoś zawodzę, bo nie jestem po drugiej stronie kompa. A badania potwierdzają, że bardziej uzależniają MMORPG niż jakiekolwiek inne gry. I w ogóle MMO i gry online. I zupełnie nie dlatego, że są, nie wiem, tak zaprojektowane, że to The Dark Patterns of Game Design tak działa, tylko po prostu faktycznie ludzie się czują zobowiązani wobec ludzi po drugiej stronie globu i jeżeli ich nie znają osobiście, i to jest też ciekawe, że bardziej się uzależniamy od gier, jeżeli nie znamy osobiście ludzi, z którymi gramy.
Mhm. Ja poznałem dużo ludzi w ten sposób.
No tak, ale jakby grasz też z ludźmi, których znasz osobiście, fizycznie, potrafisz ich zobaczyć.
Też.
A jeżeli nie znasz takich ludzi, to wtedy faktycznie twoje, jakby zwiększa się prawdopodobieństwo, nie mówię, że tak jest bezpośrednio, ale zwiększa się twoje prawdopodobieństwo uzależnienia od gier.
Dzień dobry, jestem Tymon i jestem anonimowym grocholikiem online.
Znaczy już są takie narzędzia, które temu zapobiegają. Właśnie chociażby poznawanie innych graczy ze swojej gildii pozwala, jakby fizycznie jeżdżenie do nich albo spotykanie się, pozwala zredukować poziom grania szkodliwego.
Ale muszę przyznać, że faktycznie jak zaczynałem moją przygodę z MMORPG, to poznałem parę osób, bo nikt wtedy ze mną nie grał albo się szybko wykruszali ludzie. I ja na przykład trochę żałuję, że jak gramy teraz w Star Wars The Old Republic, choć z drugiej strony trochę żałuję, trochę nie, bo trochę nie mam czasu i trochę mi się na razie nie chce grać, bo tam trochę brakuje kontentu dla mnie. To gdybym pewnie grał w World of Warcraft, byłoby inaczej. Bo World of Warcraft, jak wchodziłeś do gildii, których ludzi, których nie znasz, to gadałeś sobie z tymi ludźmi, chodziłeś na jakiś ten, ktoś pytał, ej, potrzebujemy kogoś i robiłeś randomowe rzeczy, nie?
Mhm. Mhm. No tak.
Bo no, ja często byłem na takich randomowych rajdach, gdzie dochodziło do dziwnych, dziwnych sytuacji, typu ludzie gadali głupoty, albo nie wiem, ktoś kogoś podpalił, albo ktoś spadł, bo zrypał czy coś, albo byłeś ostatnią nadzieją jakiejś drużyny, bo akurat ty leczyłeś tego jednego typa, nie?
No tak.
I to się zdarzało i to jest z jednej strony faktycznie fajne, a z drugiej no nie zwróciłem nigdy uwagi na to, że jakby grałem z osobami, że zależało mi na tym, żeby jak najszybciej wrócić do domu, żeby usiąść do kompa i pogadać z tymi ludźmi, z którymi właśnie gram. I teraz tak wracam pamięcią, to kurde, ja tak miałem, jak zaczynałem grać w...
Widzisz?
Ale byłem, to było przed liceum, jak zaczynałem grać tego.
Widzisz? Mam przypis na każdą chwilę twojego życia.
Super, super, nie?
<laughs>
Ja rozumiem, że jak opowiadasz anegdotę, to dajesz bibliografię do tego, tak?
Oczywiście.
Świetnie.
Do każdej.
Dobrze, i tym samym! <laughs> Nie mam pojęcia, czy była to jakaś konkluzja, jakby gry spełniają potrzeby, a my potrzebujemy gier.
Nie, ale to jest, myślę, że to była ciekawa rozmowa, jeżeli chodzi o to, że single i multi, chociaż nie wiedziałam do końca na początku, do czego ona będzie zmierzać, a wyszły fajne rzeczy, wydaje mi się.
Tak. No właśnie, jakby w co wy gracie? Czy wolicie single, czy wolicie multi, czy wam to nie robi, czy na przykład tylko Monopoly? Jakby <laughs> to dajcie...
Tylko monopolowe.
<laughs> To zostawcie łapkę w górę albo cokolwiek tam chcecie zostawić, komentarz, nie, nie wszystko, co chcecie zostawić, komentarz mile widziany, subskrypcja, like i
Możecie nam też kupić kawę.
Ja lubię kawę.
Jak nas spotkacie na jakimś konwencie.
Czarną. Tak, weźcie to pod uwagę. Będziemy na... Nie wiem, kiedy wychodzi ten odcinek, ale na pewno będę na Polconie.
Mhm.
A ten odcinek na pewno wyjdzie przed Polconem.
To będziemy na Polconie, do zobaczenia.
Będziemy na Polconie do zoba i dzięki za wysłuchanie nas.
Możecie nam kupić kawę albo piwo. <laughs>
Pa, pa!
Bye!
Nie zrobię bloopersów.
Zrób bloopersy.